Witamy w majowym odcinku magazynu Państwowej Szkoły Wyższej imienia Papieża Jana Pawła drugiego w Białej Podlaskiej. W tym odcinku przedstawimy Państwu relację z juwenaliów, Dnia Patrona, Piątej Wielkiej Majówki P S W oraz trzeciej Ogólnopolskiej Konferencji Naukowej pod tytułem Perspektywy rozwoju obronności i bezpieczeństwa Rzeczypospolitej Polskiej. Zapraszamy!
To już jest tradycją, że w miastach, w których są uczelnie, studenci przejmują władzę. Panowie prezydenci pogodzili się z tym, że przez kilkadziesiąt godzin to studenci rządzą naszym miastem. Życzymy wam dobrych rządów i dobrej zabawy.
Państwowa Szkoła Wyższa w Białej Podlaskiej jest jedną z kilku uczelni w kraju, która szczyci się imieniem papieża Jana Pawła drugiego. Obchodzony od dwa tysiące dziewiątego roku w uczelni Dzień Patrona to szczególny piękny dzień w każdym roku akademickim, czas refleksji i zadumy.
Dzisiaj wielki dzień naszej uczelni. E, obchodzimy Dzień Patrona, który już na stałe wpisał się w tradycję naszej uczelni. E, w tym roku postawiliśmy na to, by e, podkreślić raz jeszcze, że patron jest patronem nas wszystkich, e, pracowników, jak również studentów. Dlatego w części artystycznej zaangażowa- zaangażowane były wszystkie grupy, że tak powiem, z całej uczelni. Mówię tutaj o pracownikach dydaktycznych, studentach, pracownikach administracji, którzy czynnie wzięli udział w tym przedsięwzięciu, w tych obchodach. Przy okazji mówienia o tym nie możemy zapomnieć o osobie, która rozpoczęła tradycję obchodów papieża Jana Pawła, Dnia Patrona na naszej uczelni, pani Sylwii Koczorowskiej.
Tak, dzisiaj jestem bardzo zadowolona z tego, że ta tradycja została podtrzymana, że jest to piękny dzień, że tak pięknie zostało to podjęte, że wzięli wszyscy udział, nie tylko studenci, ale i pracownicy uczelni, i rektor, że mogli odczytać słowa Jana Pawła drugiego. To przybliżyło, jak wielkim Polakiem był Jan Paweł drugi, wielkim Polakiem, wielkim człowiekiem, święty obecnie, ale chcę podkreślić, że Jan Paweł drugi, jego nauczanie jest w każdej dziedzinie życia. Czy to nauka, czy turystyka, wszędzie go znajdziemy, wszędzie jest jego odnośnik, wszędzie są jego wskazówki i naprawdę mamy się czym chlubić i że młodzież, jak będzie się wspierała na nauce Jana Pawła drugiego, na pewno daleko zajdzie i tego nie ma, nie musimy się wstydzić, a musimy, możemy się chlubić, że mamy takiego patrona.
Pojęte sam Bóg przyjął dziś to, co w nim, owoc ziemi tej, który będzie trwał poza czas, poza czas. To, co w nim,
Niemal każda uczelnia ma imię swego patrona. Patron Państwowej Szkoły Wyższej w Białej Podlaskiej to szczególny patron, papież Jan Paweł drugi, papież święty. Chcemy godnie wspominać dzień rozpoczęcia pontyfikatu. Chcemy godnie pamiętać o naszym patronie i w związku z tym młodzież, pracownicy e, uczestniczą w corocznej uroczystości. A symboliczne kremówki, o których mówił Ojciec Święty, że chodzili po maturze, jest symbolem więzi z papieżem młodzieży naszej uczelni.
Gotta, gotta have your love. Gotta, gotta have your love. Oh, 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 oh. You're my favorite part of the day. Baby, I'm not fooling.
Miesiąc maj to tradycyjnie miesiąc świętowania naszej uczelni przy różnych okazjach. Najpierw Miss P W S Z-ów, to właśnie najpiękniejsze studentki są z naszej uczelni. Następnie juwenalia obu uczelni, głośne, radosne, prawdziwie świąteczne. I kolejne spotkanie to tradycyjna majówka, tak jak nas wodzirej dzisiejszej majówki powiedział, piąta jubileuszowa, spotkanie tradycyjne z mieszkańcami miasta, podczas którego pokazujemy naszą ofertę do studiowania, a także do kształcenia w różnych innych jednostkach oświatowych.
At times I get so greedy. Give me a little help. Say you'll never leave me.
Dzisiejsza majówka jest piątą wielką majówką P S W. Jest to szansa na integrację środowiska naszego akademickiego z mieszkańcami miasta. Daje szansę komunikacji, za wspólnej zabawy, ale jest to także możliwość pokazania się naszych lokalnych gwiazd, organizacji, stowarzyszeń, które miały możliwość wystawienia się.
Jest to także możliwość zapoznania się ze wszystkimi kierunkami, na których kształcimy naszych, studen- naszych studentów, możliwość poznania naszej oferty, ale także i studentów w trakcie tak jakby pewnego rodzaju formy praktyk, bowiem to oni są po części organizatorami dzisiejszego dnia, za co im także serdecznie dziękujemy, ponieważ to ich aktywność, ich pomysły dają szansę na to, ażeby mieszkańcy miasta, mieszkańcy gminy mieli możliwość spotkania się dzisiaj i wspólnej zabawy. Wydaje nam się, że taka forma wspólnego spotkania daje możliwość nie tylko poznania uczelni bliżej mieszkańcom, ale także i pracownikom uczelni poznanie przyszłych studentów, poznanie mieszkańców miasta, ich potrzeb, ponieważ jest to szansa na kontakt i wzajemną rozmowę. Dlatego też zachęcamy Państwa do śledzenia w kolejnych latach możliwości uczestniczenia w tej inicjatywie i zapraszamy w mury naszej uczelni.
W dniu dzisiejszym odbywa się konferencja, trzecia ogólnopolska konferencja naukowa Perspektywy Rozwoju Bezpieczeństwa i Obronności Rzeczpospolitej Polskiej, która ma na celu przybliżenie współczesnych problemów, jakie boryka się świat z bezpieczeństwem, jak również dotyczy to szczególnie w skali mikro naszego kraju. Bezpieczeństwo, jak już wiadomo, jest najważniejszym elementem życiu, w życiu każdego człowieka, w życiu społeczeństwa, jak również kraju czy całego świata. Jeżeli tych kwestii nie ma zachowanych, jakim jest bezpieczeństwo, niestety świat ulega degradacji.
Zakład Bezpieczeństwa Narodowego powstał w dwa tysiące jedenastym roku. Od roku dwa tysiące czternastego prowadzimy studia drugiego stopnia magisterskie, no i co za tym idzie rozwój naukowy zakładu mi jako kierownikowi, ale nie tylko, bo władzom uczelni także leży głęboko na sercu. Stąd organizacja konferencji naukowych, cykliczna, bo to jest trzecia konferencja z, tematy-, z tematyki bezpieczeństwa i obronności Rzeczypospolitej Polskiej. Współorganizowana z Akademią Obrony Narodowej. Pierwsze dwie były jeszcze współorganizowane z Uniwersytetem Przyrodniczo-Humanistycznym w Siedlcach. Tak jak powiedziałem, konferencja cykliczna, oczywiście zakres tematyczny różny, zmieniający się co roku.
Staramy się w zakładzie, żeby on był jak najbardziej współczesny i przystawał do tego, co się dzieje na świecie. No i myślę, że, że to nam się udaje. Zapraszamy oczywiście poza teoretykami, wykładowcami, naukowcami, także praktyków, którzy zajmują się szeroko pojętym, pojętym bezpieczeństwem. No i tutaj stąd obecność Straży Granicznej, Służby Więziennej, przedstawicieli Straży Pożarnej, którzy, którzy od tej strony praktycznej się tym zajmują. No jest to płaszczyzna do wymiany myśli, doświadczeń, obserwacji. Z każdej konferencji wychodzi publikacja w postaci recenzowanej monografii, gdzie te wszystkie artykuły się znajdują. Także tutaj ten rozwój naukowy Zakładu Bezpieczeństwa no, co roku z większym naciskiem postępuje.
Już za chwilę wakacje, jednak dla maturzystów to czas ważnych wyborów. Zapraszamy Was do zapoznania się z naszą ofertą edukacyjną, w której proponujemy siedemnaście kierunków studiów, w tym studia magisterskie, licencjackie oraz inżynierskie. Zapraszamy na naszą stronę internetową w w w kropka p s w b p kropka p l. Czekamy na Was!